Halo, halo, witajcie, z tej strony Rado i witam Was na starcie do Grand Prix Azerbejdżanu. Start nie najgorszy, ale niestety tutaj potężny uślizg złapałem na T jeden, no i straciłem pozycję na rzecz Mańka. Ale tutaj miałem dobre wyjście z T dwa i taki piękny manewr oto wykonuję wręcz czterech kierowców obok siebie. Na dojeździe do T trzy udaje mi się wyprzedzić i pomimo straty początkowej zyskuję na tym starcie jedną pozycję. No i jedziemy dalej. Też tutaj wspomnę, że jest to split drugi Virtual Polish Series i nietypowo właśnie witałem Was bez okrążenia kwalifikacyjnego, niestety nie nagrało mi się i nietypowo po raz drugi, bo będę tutaj z Wami przez cały czas trwania tego materiału.
Ha habido un accidente en la pista, pero los oficiales no van a desplegar el coche de seguridad. Ahora sí, ten cuidado.
Udało mi się tutaj wyprzedzić Mańka P dwa, no i na koniec tego okrążenia pierwszego już wyjazd samochodu
Baja la velocidad. Nuestra delta es demasiado baja. Nos
Virtual?
bezpieczeństwa.
arriesgamos a que nos penalicen.
Początkowo myślałem, że to będzie wirtualny, ale niestety samochód bezpieczeństwa wyjechał, a Dawidek, kierowca numer jeden, zjechał do boksu, a więc obejmuje
Reduce el ritmo inmediatamente.
Późno.
prowadzenie i jesteśmy już właśnie na restarcie podczas pierwszego samochodu bezpieczeństwa, okrążenie dru-, trzecie, przepraszam. Lubię na tym torze restartować, wstrzymuję jak najdłużej.
Trzy, dwa,
Tutaj też pomagam kierowcy zespołowemu.
jeden,
Start oczywiście tylnych opon nie ma, siedemdziesiąt pięć stopni, ale spokojnie, mam tutaj wszystko pod kontrolą.
zero.
Pewne P jeden utrzymane. No i jedziemy dalej.
Vale, despejado.
I kolejny ok-, kolejny kierowca odpada z wyścigu.
Ha habido un accidente en la pista que ha dejado muchos escombros.
No i jak widzimy, tutaj mało ścigania
Pełny? Safety car?
Oficiales han podido limpiarlo todo aquí.
było, kolejny safety car. No i jesteśmy już na drugim wznowieniu do Grand Prix Azerbejdżanu. Nadal prowadzę, nie oddaję tego prowadzenia, więc jestem w komfortowej sytuacji. Znowu opóźniam maksymalnie e, restart.
Trzy, dwa,
Znowu jak widzimy, opon tylnych nie ma, siedemdziesiąt pięć stopni.
jeden, tak. Jeszcze nie.
To jest bardzo mało, ale dla mnie wystarczająco podczas restartu, aby, e, utrzymać pozycję i jeszcze zyskiwać minimalną przewagę, żeby spokojnie na tym
Zero.
Bandera verde.
okrążeniu pierwszym po safety carze, e, sobie te opony dogrzać.
No już tutaj trochę ścigania było przez kilka okrążeń, niestety kolejny kierowca odpada.
Revisa el P N F para ver una nueva opción de estrategia. Vale, más despacio, más despacio.
No i mamy kolejny safety car.
Tu delta es negativa.
E, tutaj już taki moment wyścigu, że zdecydowałem się zjechać, wymienić mieszankę na opony twarde oczywiście, fioletowo. Wy-, wymieniamy opony. Tutaj kierowca drugi też zjechał do boksu.
Una parada fantástica. Ha sido más rápida de lo planeado.
Myślałem, że poprzedni kierowcy, którzy zjeżdżali wcześniej, y, jest taka szansa, że któryś z nich mnie wyprzedzi. Udało się wyjechać siedemdziesiątych przed nano. No i jesteśmy już na kolejnym restarcie, y, za samochodem bezpieczeństwa. Znowu przedłużałem, tutaj troszeczkę gorzej, mniejsza przewaga, ale mimo wszystko pewnie utrzymane prowadzenie.
Pojechałem.
Ha habido un accidente en la pista que ha dejado muchos...
Okrążenie szesnaste, jak widzimy, kolejny safety car.
Nie no.
No i jesteśmy na kolejnym wznowieniu. E, najgorsze wznowienie z tych wszystkich wznowień, które będziecie widzieć w tym materiale.
Trzy, dwa,
Zobaczcie sami, siedemdziesiąt dwa stopnie tylko na oponach tylnych.
jeden, zero.
Zaraz zobaczycie, co to poskutkuje na wyjściu z T jeden. Oczywiście tutaj na razie restart dobry, zyskuje i przede wszystkim utrzymuje P jeden, ale niestety tutaj potężny uścisk, praktycznie, e, w-, no, wpadłem tam na ścianę, ale udało się wybronić.
Bandera verde. Como hasta ahora. Te aviso si hay problemas. Vale, más despacio, más despacio.
Tutaj już niestety byłem za wjazdem
Tu delta es
I safety
do alei serwisowej, nie wymieniałem opon i to była dobra decyzja, że ich nie wymieniałem.
negativa.
Trzy, dwa,
Zdecydowałem się na tym wznowieniu dużo szybciej rozpocząć, co mi przyniosło, e, wymierne korzyści, duża, ogromna przewaga nad swoim zespołowym partnerem, ale także za kierowcami za nim, e, opony dogrzane.
jeden. Start.
W sumie podczas tych wszystkich restartów najlepiej były dogrzane, bo najdłuższy dojazd był do T jeden.
Trzymałeś dobrze.
Tutaj niestety skrzydło uwaliłem. Przedostatnie okrążenie, jestem w głębokich tarapatach ze względu na świetnego kierowcę za mną, czyli Kuba Madeja, podstawowy kierowca splitu głównego Virtual Polish Series, który przez dłuższy czas tego sezonu walczył o zwycięstwo w tym splicie.
Atención, última vuelta, repito, última vuelta.
Tutaj, e, udało mu się wyprzedzić na ostatnim okrążeniu, dosłownie na chwilkę mnie. Niestety prawie wpakował się w ścianę, ja to oczywiście wykorzystałem, utrzymuję P jeden i mam pierwsze zwycięstwo w Virtual Polish Series F jeden w splicie drugim.
Muy bien, ya ha pasado el peligro. Recupera la velocidad de competición.
Tutaj jeszcze praktycznie, no fotofinish to nie był, ale jedna setka za mną.
Ha habido un accidente en la pista, pero los oficiales no van a desplegar el coche de seguridad.
No świetny to był wyścig, jestem z niego bardzo zadowolony.
Ahora sí, ten cuidado.
Wiadomo, pięć safety carów, e, pięć wznowień, trzeba było trzymać nerwy, e, na wodzy, ale to się udało.
No nie, bo dwa wygrywałem, no to to jakby.
W tej lidze.
Niemniej bardzo Wam wszystkim dziękuję za pozostanie i obejrzenie tego materiału i wysłuchanie mojej skromnej tutaj, może nie analizy, mojego skromnego zdania na temat tego, co działo się na torze.
O, ale trafiony w pierwszy. Tak jest, kurde.
Ja oczywiście zapraszam do wsparcia tego kanału poprzez subskrypcję, łapeczki czy komentarze.
Możemy iść meczyki sobie pyknąć z dwa.
Ja się z Wami żegnam. Cześć, cześć.